Ochrzciliśmy nowego Pokemona, którego odkryliśmy. Mew. Czyli osoby zamieszkujące tą willę znalazły gdzieś w dżungli w południowej Ameryce legendarnego Pokemona Mew. I jeżeli któryś z was oglądał kiedykolwiek pierwszy, pierwszy film z Pokemonami, z Pokemonami, to za, zapewne wie już, gdzie, gdzie z tym zmierzamy i każdy z was, kto kiedykolwiek grał w Pokemony, doskonale wie, wie o co tutaj chodzi, ale ja wiem, cały czas uważam, że jest to mała historyjka w bardzo fajny sposób przedstawiona, szczególnie jak na Pokemony. I mamy tutaj kolejnego przeciwnika, który będzie miał Elektrodę i Weezinga. Zobaczę, jakiego Pokemona wystawić i cięcie. Mój mentor kiedyś tu żył! Okej, jak zapewne, jak zapewne mogliście wywnioskować z tych napisów, które przed sekundą pojawiły się na ekranie, potwornie się machnąłem. Ten naukowiec wcale nie miał Elektrody i Weezinga, miał Magnemite'a, Magnetona i Voltorba. Musiało mi się pomylić po prostu z innym naukowcem. Jestem pewien, że jakiś przeciwnik tutaj właśnie w kiplu ma Elektrodę i Weezinga, które bardzo lubią eksplodować. Dlatego warto jest e, wystawić jakiegoś Pokemona, który ma albo sporo życia, albo jest odporny na ataki fizyczne. Okej. I on nam powiedział, że jeżeli utknęliśmy, powinniśmy skoczyć. Żegnaj, okrutny świecie! I nic nam nie jest. I trafiliśmy nie w tą dziurę, co chcieliśmy. Jesteśmy znowu na samym początku. Yy, szlak. Tym razem spróbuję po tych schodach wejść. No i mamy następny wpis. Mew a gave a birth. Znaczy, wiem, jak to przetłumaczyć, ale nie jestem pewien, czy taka była intencja. Mm. Mew ma potomka. Tak to przetłumaczę. To nie jest dokładne. Mew ma potomka. Nazwaliśmy go Mewtwo. Dokładnie. To jest miejsce, w którym urodził się... Właściwie urodził się... O, kurczę. No, dobra. To jest fakt. To miejsce jest ogromne. I moi drodzy, właściwie oto nowy Pokemon, o którym mogę coś powiedzieć. Okej, widzieliśmy go chyba raz, ale i tak coś o nim powiem. To jest Ninetales. Pokemon ognisty, ewolucja... Bleh. Ewolucja Vulpixa. Ninetales Jest martwy. Ninetales jest... Właściwie... To jest głupie, ale w Pokédexie jest napisane, że jest to legendarny Pokemon, który potrafi żyć tysiąc lat. I jeżeli ktoś złapie jego ogon bez pozwolenia, Ninetales może rzucić na niego przerażającą klątwę. Mm, Okej. Czyli trzeba uruchomić ten przełącznik. Nie plątałbym się tak tutaj, ale chcę wam pokazać wszystkie wpisy z dzienników i to, jeżeli możliwe, w jakimś sensownym, chronologicznym porządku. Ale myślę, że to był już ostatni, więc... Więc... E... Kurczę, gdzie ja jestem? A, pff, <laughs> przepraszam. Sam wam przed sekundą powiedziałem, że musicie zwracać, zwracać uwagę na te statuły i... Pff, właśnie sam ją zignorowałem zupełnie. On ma elektrodę i Weezinga. No. Moja wiedza nie zawiedź mnie. <laughs> Ja przepraszam, ale... Sztuczna inteligencja w tej grze mnie czasami normalnie rozbraja. I... Użyję Mimena, czemu nie? No, Ted! A było? A było zaczynać? Klucz? Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz. No, nie każdy musi odpowiadać nam cokolwiek o wzmian- na wzmiankę o kluczu. I tutaj uwaga! Nie wychodźcie tędy. To nieważne, że to jest, że to jest zupełnie inne wyjście, ale traficie przed główne drzwi willi Pokemonów i będziecie musieli przechodzić wszystko od nowa. To jest trochę dziwne, ale tak już jest. Nie wiem dlaczego, ale tak już jest. Kolejny przeciwnik i, kole- i ostatni wpis. Właśnie, chciałem, właśnie nacisnąłem klawisz. Jesteś na mojej drodze, stary. Aucia! Ale i tak dają nam sporo pieniędzy, nie powiem, że nie. Właśnie próbowałem chodzić tutaj z Item Finderem i nic nie znalazłem, ale chyba chodzi mi o te Pokebole. O, September. Mewtwo jest zbyt potężny. Nie udało nam się pohamować jego złowieszczych e, intencji? Czy złowieszczej natury, jakoś tak. Czyli podsumowując... Czyli podsumowując, ludzie zamieszkający poke y, willę Pokemonów, niegdyś nazywała się zapewne inaczej, Willa na Cinnabar pewnie, czy jakoś tak, znaleźli legendarnego Pokemona Mew, sklonowali go, a później... Ups, ach, kurczę. A później ich dzieło wymknęło im się spod kontroli. Brzmi trochę jak Matrix, Terminator, e, Ja Robot, Mega Man X i mógłbym pewnie wymieniać godzinami.
Okej, Depresja ma już czterdziesty czwarty poziom. Ale, no dobra, wszystkie te filmy ma, są związane z robotami. E, czy jest jakiś sklon? Właściwie jest, właściwie jest. To był film o nazwie... Właściwie pierwszy film kiedyś oglądałem, nawet mi się podobał, taki horror dosyć stary. Ten film nazywał się Gatunek, właśnie. Gatunek. Ostatnio oglądałem w telewizji Gatunek trzy, matko, jakie bzdury tam były. O jasny gwint, jakie bzdury, jaki film ten był głupi. Później przeczytałem parę recenzji online i okazało się, że ludziom się podobało. Najlepsza część z gatunku. A była denna. Znaczy, no nie powiem. Nie bawiłem się przy tym filmie źle, a bawiłem się głównie wytykając różne potwornie, i tu mam na myśli potwornie głupie błędy i niedociągnięcia. A właściwie Grimera jeszcze nie złapałem. Ale mówię wam, nie wiem kto tworzył fabułę do tego filmu, ale chyba kreślił to wszystko, chyba gryzmolił tylko coś na kolanie, a reżyser postanowił to po prostu przyjąć, bo nie miał nic lepszego do roboty. Ech, cząsteczki kurzu we krwi, no jak jasny gwiniak sowy. Eee, a, i właśnie, kiedy po... Pamiętam, że kiedy powiedziałem, że Muk jest pokryty śluzem trującym, ktoś mi odpowiedział w komentarzu, że Muk cały jest ze śluzu. Eee, I... Muk jest z błota, ale sam jest pokryty innym śluzem trochę, takim bardziej toksycznym. Jakby go tu nazwać? Jakby go tu nazwać? Mm... Chyba... Chyba nie mam pomysłu. No okej, potwór z laguny. <laughs> Naprawdę nie miałem pomysłu. Ja czego u licha dałem duże Z? A mniejsza z tym. Właściwie potwór z laguny wyglądał zupełnie inaczej niż Grimer, ale co tam, naprawdę nie miałem pomysłu. Czy ja... Czy ja w ogóle znalazłem ten klucz? A, tak. W porządku. Więc to już wszystko, co mieliśmy do roboty w tej całej willi Pokemonów. Jest ona spora, ale nie tak ciężko się po niej poruszać jak na, na, jak na przykład w Leaf Company. Możemy użyć Diga albo Escape Rope, aby się stąd wydostać bez najmniejszego problemu. I zaraz pójdę do centrum Pokemon, aby wyleczyć moje Pokemony i wtedy wyruszymy do... A właściwie wiecie co? Cięcie.
Tak czy siak mam trochę czasu, więc mogę pokazać wam, jak wygląda sala w Cinnabar już teraz. Oczywiście sala w Cinnabar jest salą Pokemonów ognistych. Tak, bla bla bla. I on oczywiście nam daje kilka dobrych rad, mówi nam, żebyśmy przynieśli jakieś Burnhele, Burnhille, ale to nie jest wymagane, ponieważ bardzo rzadko Pokemony, bardzo rzadko narzucane jest oparzenie. I sala Pokemonów Cinnabar. Lider Blaine i Dalton już tu był. Sala była zamknięta od dłuższego czasu. My jako pierwsi zdobyliśmy klucz, który leżał sobie spokojnie w opuszczonej willi Pokemonów, a Dalton już tu był, gdzie oknem wszedł, co poskarżył się wysoko postawionemu, postawionemu dziadkowi. Ej, dziadku, nie mogę wejść. Zapewne tak było. Zapewne tak było. Profesor Oak musiał zakasać rękawy i zrobić wszystko za niego. Ach, zresztą mniejsza z tym. Jak już pewnie zauważyliście, praktycznie wszystkie sale Pokemonów mają jakieś... E, mają jakieś e, gierki, nie wiem... E, b, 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 b. Czymś się wyróżniają, o tak powiem. Sala w Cinnabar ma te dziwne maszyny, które pozwalają wam nie walczyć z trenerami. Otóż wystarczy odpowiedzieć dobrze na pytanie, czy Caterpie ewoluuje w Metapoda? Owszem. Niektóre pytania są banalnie proste, jak to, niektóre są nieco podchwytliwe. I ci trenerzy, jak żadni inni, nie będą z wami walczyć, jeżeli przejdziecie, przejdziecie im koło nosa. Jednak będą z wami walczyć, jeżeli źle odpowiecie lub jeżeli do, do nich zagadacie. Na razie jednak postaram się odpowiedzieć dobrze na wszystkie pytania z tych maszyn, a kiedy już dojdę do Blaine'a, zakończę odcinek i wrócę się, aby z nimi zawalczyć, bo chcę mieć to doświadczenie i pieniądze. Okej, jakie będzie następne pytanie? Mhm, tak, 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 tak. Jest dziewięć odznak, jest dziewięć odznak, które otrzymuje się z sal Pokemonów. Błąd, odznak jest osiem. Jesteś... Masz zupełną rację. Następne pytanie. Tutaj, tutaj niechcący chciałem ominąć zbyt... Tutaj chciałem ominąć tekst, więc kliknąłem przycisk A o jeden raz za dużo i odpowiedziałem źle. Poliwag ewoluuje trzy razy. I to jest podchwytliwe pytanie. Ja się dałem nabrać, prawdę mówiąc, bo kiedy kliknąłem tak niechcący, to później znowu kliknąłem tak, bo myślałem, że to jest od- prawdziwa, prawidłowa odpowiedź. Błąd! Poliwag ma trzy przemiany, ale ewoluuje dwa razy.
No, ewoluuje raz, żeby, żeby być drugą przemianą, ewoluuje drugi raz, aby być trzecią przemianą. No, logiczne, ale ja dałem się złapać jak amator, niestety. Czasem zdarza się nawet najlepszym. Bla, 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 bla. Następne pytanie. Czy elektryczne ruchy są skuteczne przeciwko Pokemonom ziemnym? Według kreskówki tak? Według gry nie. Trzymajmy się więc logiki gry. Tak, dziękuję ci, antywirusie. No, kurczę, antywirus nie spowolnił mi emulatora? To jest nowość, albo jakiś dobry antywirus. W porządku. I ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie, które będzie zapewne tak samo banalne jak każde inne. Mogliby się troszeczkę bardziej postarać, ale to jest gra, gra dla dzieci, więc... Pokemony tego samego gatunku, na tym samym poziomie są identyczne. Nie i często nam ludzie... Co? Co? E, co ja zrobiłem? A, nie są identyczne. Widzicie, trzeba czytać uważnie pytanie, inaczej można taką głupią odpowiedź. Blef. No i też nam dał sporo, sporo pieniędzy. Nie wiem dlaczego, ale lider tej... Bonita Ninetales. Fakt. Nie wiem dlaczego, ale lider tej sali zatrudnia tutaj byłych rabusiów. Być może ma dobre serce. Okej, zobaczmy jeszcze raz. Oczywiście po walce z, z trenerem... Chciałem go nazwać znowu Pokemonem. Bleh. Po nazwie z tym trenerem drzwi nam się otwierają, ale chcę zobaczyć, czy naprawdę źle przeczytałem to pytanie. Pokemony tego samego gatunku i na tym samym poziomie nie są identyczne. Nie są, prawda? Widzicie, to jest, to jest jednak podchwytliwe pytanie. Jednak pytania zawsze są takie same, więc po obejrzeniu tego filmiku znacie już wszystkie odpowiedzi. Ale... A, wybaczcie, to nie były ostatnie drzwi, troszeczkę się machnąłem. Zobaczmy więc, jakie będzie ostatnie, tym razem naprawdę ostatnie pytanie. Mhm. T M dwadzieścia osiem zawiera Tombstone. I to jest trudne pytanie. Nie mam zielonego pojęcia, ale nawet nie, nie sądzę, aby istniał ruch Tombstone, więc nie. Jestem genialny. Naprawdę jest chyba... Nie ma chyba ruchu. Ej, mm. To można odpowiedzieć źle i znowu walczyć z trenerem? Mniejsza z tym. Oto lider sali w Cinnabar. Zawalczymy z nim dopiero jednak w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Do tego czasu trzymać się ciepło. Cześć!